Witajcie. Dzisiaj zajmiemy się takim skuterkiem węgierskiej produkcji, chociaż na częściach chińskich, chłodzony cieczą. Tutaj znajduje się pompa wody. Tak wygląda z przodu. Ale do rzeczy. Skuter został przywieziony do mnie wczoraj celem przeglądu i, i zaradzeniu coś na taki problem, iż po przekręceniu kluczykiem nie świeci się żadna kontrolka, nawet po odpaleniu skutera nie świeci podświetlenie licznika, nie świeci tutaj nam praktycznie nic, żadna kontrolka, kierunkowskazy, jak również światła. A przyczyną tego jest brak ładowania akumulatora. W tej chwili yy, rozgrzebałem to wszystko, żeby dokładnie się temu przyjrzeć, przeanalizować krok po kroku, co tu się mogło stać i dlaczego tak to wygląda. Tutaj, jak widzicie, są przewody, do których podłączamy sobie naszą cewkę, znaczy nasz iskrownik. Wcześniej już coś ktoś tutaj grzebał i podłączał po swojemu, ale to na spokojnie sobie podłączę za chwilkę. Tutaj mamy nasz moduł C D I, też nieoryginalny, założony jakiś tuningowy. Ktoś za wszelką cenę próbował właśnie tutaj dokonać jakiegoś tuningu i zwiększenia mocy. W tej kostce też również, natomiast tu tu wypiąłem, bo tutaj jeden z przewodów wychodzi. No jest troszeczkę dziwnych rzeczy, bo mówię, tutaj ten przewód fioletowo-biały, tutaj też przewód fioletowo-biały, znaczy powinny być razem. E, ale tak jak mówię, no ktoś tu sobie troszeczkę próbował to modernizować i chyba troszkę to nie wyszło. No ale ogarniemy temat. E, przy okazji takich przeglądów warto sobie zwrócić uwagę na wszystkie e, tutaj e, elementy instalacji. Tak jak wspomniałem, moduł. Tutaj znajdujemy przekaźnik rozrusznika. Warto się przyjrzeć stykom tego, tego przekaźnika, czy nie są zaśniedziałe. Tu znajduje się nasz czujnik.
Tu go podpinamy. Dalej co my tu mamy? Tu jest czujnik stopki, no nie działający, a powinien, czyli w momencie rozłożona, rozłożenia stopki bocznej nie powinno się nam udać uruchomić silnika. No nasze przewody, czyli te, które idą do akumulatora razem tu z bezpiecznikiem, czyli nasz plus i nasz minus, nasza masa, kolor to czarny, a w instalacji tutaj oświetleniowej naszą masą jest kolor zielony. Te dwa przewody to są, to idą z cewek z iskrownika. No i tutaj kolejne dwa przewody z cewki wyzwalającej. Także dalej idąc sobie w tej instalacji, no to wiadomo, tutaj mamy kostkę od naszej stacyjki i tu taka ciekawa kosteczka, bardzo ważna, jest to regulator napięcia. Więc w przypadku braku ładowania i w przypadku palących się często żarówek, zwłaszcza przy palących się żarówkach, taką to winą możemy obarczyć ten, ten oto moduł. Tak wygląda zdemontowany regulator napięcia na cztery piny. Nie ma tu zbyt wiele danych, jakichś tam numerków, wszystko takie rozmazane. No i co my tu jeszcze mamy? Nasz iskrowniczek. Ja już sobie go wstępnie pomierzyłem, chociaż trochę ciężko znaleźć jakieś tam wiarygodne dane co do oporności cewek i tak dalej, ale to nieważne. Tu, jak wspomniałem, są przewód masowy zielony, biały i żółty. To są te same przewody, które znajdują się nam tutaj, czyli ten żółty i ten tutaj biały. No i tu mamy też jeszcze ten czerwono-czarny i, i niebieski idzie na tą tutaj część. To jest to impulsator, który jest odpowiedzialny za wytworzenie nam tutaj tej iskry. Oczywiście na to wszystko przychodzi nasze koło magnesowe. Tak ono wygląda. I tutaj jest nasz punkt, ten magnes w tym miejscu. Tutaj, kiedy to miejsce tutaj zacznie się nam przecinać z naszym tutaj tym Z tą tutaj tą częścią, z tym metalowym takim ząbkiem, to zostaje wytworzona iskra elektryczna. Tak, koło magnesowe oczywiście zakładamy sobie na wał, na, na, na klinie. Tu jest właśnie wycięty ten ząbek, także pamiętajcie, aby tego klina nie zgubić. Miernikiem możemy zmierzyć sobie oporność, jak również też, czy nasz układ nie ma jakiegoś przebicia, to znaczy nie są poprzerywane przewody. Żeby sprawdzić, czy nasze przewody wszystkie są, są dobre i w całości mają przewodzenie, możemy użyć do tego tej funkcji takiego tak zwanego brzęczyka, który daje charakterystyczny dźwięk w momencie styku i zamknięcia obwodu. Na przykładzie instalacji działa to w ten sposób, to jeśli mamy tutaj przewód masowy, dotykam końcówki tego przewodu i z drugiej strony. Jeśli słyszymy ten dźwięk, to znaczy, że ten przewód jest w całości dobry i nic mu się z nim nie dzieje. Kolejno sprawdzamy sobie kolor biały. Szukamy tutaj, gdzie jest biały kolor. Znowu piszczy, czyli przewodzenie tego przewodu też jest. Co możemy sobie jeszcze sprawdzić? Już oporność, czyli ohmy, ustawiam sobie tutaj w zależności jakiej wartości pomiaru będę wykonywał i sprawdzamy to w ten sposób, że przytykamy przewód, znaczy masę i końcówkę danej cewki. W tym przypadku końcówkami cewki jest żółty lub biały. Ja tu bezpośrednio za cewką będę sprawdzał naszą odporność. Wartość jednej, wartość drugiej jest taka sama. Także uważam, że <clears throat> cewka powinna tutaj nam działać. Może przez to, że tutaj przewody były źle podłączone, to nie było ładowania, bo cewka na pierwszy rzut oka wydaje się dobra i nie widzę tutaj w niej żadnych jakichś problemów większych. Natomiast wiadomo, kwestia podłączenia jest też istotna. Zamontuję tą cewkę i podłączę. Nasze cewki znajdują się tutaj. Są przykręcone tymi dwoma śrubkami. Na to przychodzi, tak jak mówię, tu jest klin, na to przychodzi nasze koło magnesowe, na które przychodzą takie trzy takie łapki, które napędzają nasze, naszą pompę wody. Yy, tutaj wydaje mi się, że problem zaczął się w momencie, kiedy puścił jakiś uszczelniacz na tej pompie i został ten cały iskrownik tutaj nam zalany. Tu jak widać jest mokro, to jest tutaj też, znajduje się też tutaj olej. Olej znajduje się z tego względu, że mamy tutaj też pompkę, czyli pompkę tego naszego dozownika oleju do mieszanki, który wiadomo, gdzieś coś może przy po nagrzaniu przepuszczać i ten olej nam się tutaj dostaje. Bezpośrednio olej nie ma jakiejś, yy, nie stwarza nam wielkiego zagrożenia dla cewki, ale już płyn chłodniczy tak. Na temat instalacji to chyba tyle, bo już mi nie przychodzi nic do głowy, co bym to wam jeszcze mógł podsunąć z takich rzeczy, które mogły być przydatne. Wiadomo, jeśli wam coś się dzieje, nie ma iskry, spróbujcie sobie wyeliminować czujnik. To praktycznie w każdym skuterze jest ten czujnik stopki. Można sobie to wypiąć, kabelek, tak zwano zrobić zmostkowanie, o, tak jak jest w tym, na tym przykładzie. W ten sposób robimy mostek, który nam troszeczkę oszukuje ten czujnik i to wszystko iskra powinna być. Generalnie właśnie ustawiając brzęczyk na mierniku możemy sobie każdy kabel z pokoju od, od początku do końca, do której kostki sprawdzić, czy nie ma przebicia, czy gdzieś tam nie jest przetarty, czy urwany. Więc to też, mając miernik, dużo można sobie tutaj sprawdzić. Jak widać, ładowanie jest. Tak. Regulator wymieniony. Światła wróciły. Myślę, że jak założę akumulator, to będzie wszystko grało. Teraz wszystko łączyło tak jak powinno. Zrobię to na konektorkach i na koszulkach termokurczliwych. Nie jakieś tylko taśmy, bo to potem sami widzicie, co się dzieje. Albo coś nam łączy, albo nam coś nie łączy i to jest takie wszystko potem do, do niczego. Nasz moduł zapłonowy jest w porządku. Tutaj nic nie będę szukał. Aha, a wam też nie powiedziałem jeszcze o jednej rzeczy. Jak macie tutaj ten dekiel założony z tymi tutaj rurkami, to dobrze, kiedy zostaje to wszystko podłączone, nie zlewajcie wody, jeśli nie musicie. Znaczy nie wody, tylko płynu chłodniczego, bo to nie powinno być wody, tylko powinno być petrygo albo borygo. Coś, co nam wytrzymuje do minus trzydziestu pięciu stopni.
Natomiast co chcę powiedzieć, to to, że jeśli macie tutaj dekiel z pompą założony, to gdyby pompa wam puszczała coś wody, byłby jakiś przeciek, to jeśli to macie ściągnięte razem z tym deklem i ta woda zostaje w środku, to macie bardzo łatwo jak sprawdzić, czy jest szczelne. Po prostu będziecie wiedzieć, czy tam coś się sączy, czy coś kapie. Jeśli zdemontujecie tak, jak to ja to zrobiłem, no to już tej szansy nie macie, no chyba że zalejecie płynem, zostawicie tą pompę sobie tak na wierzchu z tym deklem, a potem będziecie to skręcać. Tutaj te przewody idą do gaźnika. To jest już mm, czujnik ssania. Yy, jeśli macie problem z odpaleniem na zimnym yy, i chcecie sprawdzić, czy wasze ssanie działa, czy nie działa, to możecie wtedy kostkę wypiąć, próbować odpalić bez podłączonej kostki i z podłączoną kostką. Yy, na pewno powinno się robić ciepłe. Po podłączeniu pod napięcie tutaj nasz czujnik powinien się robić ciepły. To już jest pierwszy, pierwsza oznaka, czy nam to działa. No to w temacie takiej elektryki skuterkowej to chyba tyle. Tutaj reszta, cała wiązka sobie tutaj yy, chyba jest w porządku. Aha, tu macie masę przykręconą. Jeśli też coś się wam dzieje, próbujcie od tego odkręcić masę, wyczyścić styki i zakręcić z powrotem. Ze względu na to, że nie działają mi tutaj światła drogowe. Tutaj mam już całe podświetlenie, kierunki, wszystko działa. Założyłem swój akumulator. Mam nadzieję, że troszkę jeszcze wytrzyma, chociażby do testów. Hmm, tutaj znajduje się nasza kostka od, od świateł. Ja tu sobie opisałem trochę, żeby mieć prościej. I teraz jak tu sprawdzam? W tej chwili na przełączniku od świateł, to są światła wyłączone, daję na światła drogowe. Następnie probóweczką sprawdzam sobie. Prąd tutaj dochodzi. Tutaj prądu nie ma. To są światła krótkie, czyli nasze ledy. Tu są nasze światła długie. Sprawa się ma o tyle ciekawie, że tutaj jeszcze dochodzi nam taki przekaźnik.
Ja już wykonałem tutaj taką swoją wiązkę, tylko po to, żeby podłączyć teraz te światła L E D-ów. Nie udało się nam uratować. Niestety element, który tutaj był wpięty pomiędzy to, miał, był jednak uszkodzony. Tą kosteczkę, którą wam pokazywałem. Niestety musimy, musimy to przerobić. Zostawimy na razie światła drogowe, które udało się nam tutaj uratować. No i na razie będzie w ten sposób. Założyliśmy na próbę osłonę i robimy próbę. Przekręcamy sobie tutaj i, i włączamy sobie światełka. Świecą. Tyle dobrego. Mamy przód i na tym się na tym się tutaj na tym pozostaniemy, bo niestety nic innego nie zrobimy. Yy, skręcam sobie przód, odpalam, spróbuję zrobić jeszcze małą regulację gaźnika, bo klient coś narzekał, że przy jeździe on coś tam się yy, coś go przytyka i coś nierówno się wkręca na obroty. Skuter gotowy, pojeżdżony, jeszcze klapka do akumulatora. Jeśli się podobało, to kciuk w górę i subskrybujcie kanał. Ja się z wami żegnam. Na razie, hej, cześć.